Tu Cyncyn LPS. Więc pewnie pamiętacie, że pisałam, że idę do kina na listę DM. Bardzo polecam film, bardzo fajny. I tylko, że tym poniżej 13 lat nie sądzę, żeby wpuścili. Nie wiadomo. Ja weszłam. No i mówiłam też, że będę w Smyku. No i kupiłam sobie dzisiaj Pet Shopy. O, jest to taka tuba. Tutaj piszę, jak duża jest twoja kolekcja Littlest Pet Shop. No teraz moja kolekcja wynosi 8 petków. I jeszcze dogadałam się z koleżanką i da mi swoje 5 petków, więc będę miała ich jeszcze więcej. Bardzo się z tego cieszę. Więc oto tutaj wiewióreczka. Sarenka, ona jest błyszcząca. I lisek, do tego są orzeszki, marcheweczka i rybka. No to bierzemy się za otwieranie. Nawet nie myślałam, jak się do tego zabrać. Spoko, chyba się uda. Okej. A więc po kolei pierw wyjmiemy wiewiórkę. Czekajcie, bo tu są jeszcze jakieś takie... Po co to wszyscy robią? Jakby to ktoś miał kraść, nie wiadomo jak. Oj, chyba się wkurzy zaraz. Spoko, jest. Zawsze mam wszystko pod ręką. Podarło się, szkoda. No dobra, nieważne. Myślałam, że mi się przyda, ale najwidoczniej nie. Ale się cieszę. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Dobra, jest. Jeszcze orzeszki.
Okej. Więc jest to taka wiewióreczka z orzeszkami i będzie się nazywać Squeaky i jest to chłopak. Mój pierwszy. Otwieram następnego. A, szybko poszło. To jest lisek z rybką i będzie się nazywać Emilka. Mój pierwszy lis, moja pierwsza wiewiórka. W ogóle wszystkie są moje pierwsze, ponieważ od tej pory mam tylko 3 kotki, pieska i szynszylę. Więc różnorodność moich petsów się powiększa. Jest to taka sarenka z marchewką, ona jest błyszcząca i będzie się nazywała Sparkles. Jest to dziewczynka. Nazwa wzięła się stąd, że na opakowaniu jest napisane, że to jest pudełko właśnie z serii Sparkles. I po polsku było to błyszczy, ale ja chciałam w innym języku i to właśnie jest Sparkles. Tutaj piszę, tylko że akurat nie widać, bo nie mam takiej dobrej ostrości w aparacie. Więc Squeaky, Amelka, Emilka, przepraszam bardzo, Emilka i Sparkles. Chłopczyk, dziewczynka, dziewczynka. Bardzo mi się podobają. Dodam je do mojego pierwszego serialu. Zmienię też zwiastun, ponieważ strasznie mi się nie podoba. I jeszcze w poniedziałek zrobię filmik, bo koleżanka mi przyniesie petsy, chyba że we wtorek może, bo ona często czegoś zapomina. No, to już chyba wszystko na dziś. Cześć!